Witam was tym pięknym wschodem słońca w nowym odcinku Colony Survival. Troszeczkę pograłem poza odcinkiem, ale to niezbyt dużo, bardziej zostawiłem awka takiego. Bo wiem, że już oni sobie poradzą z tym murem, bo jest po prostu piękny i idealny. O, co tu lata? Co tu lata? Ej, co jest? Drzewo lata. Dobra, pewnie to było paręnaście odcinków temu, ja jestem po prostu ślepy i dopiero teraz to zauważyłem, ale okej. Jak możecie zobaczyć, tutaj nasi typiarze wykopali wszystko. Tych zwolniłem stamtąd, bardziej oni sami się zwolnili. Nie wiedziałem, że są tak inteligentni, że nawet sami się zwolnią. Tego akurat się naprawdę nie spodziewałem. Myślałem, że są trochę ułomami, tak szczerze mówiąc, ale zwolnili się sami i potem poszli do normalnych prac. Cyk, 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 trochę zwiększymy zasięg strzału dla naszych kuszników, bo zapomniałem o tym zrobić. Cyk, cyk, cyk. Dobra, jeszcze tutaj możemy wykopać drzewko. Jak brzydko na granicy stało. Dobra, elegancko wykopane drzewka. Teraz możemy zrobić z tego tajgi to deseczki. I tak tajgi nie używam prawie. Dobra, lecimy do środka. Teraz wam coś pokażę jeszcze. Trochę przebiegniemy kawałeczek. Możecie zobaczyć, nasza hala już powiększyła się o jeden ten pasek. Dodam tu dwóch ziomków od mąki i dwóch od tego. Bo jak zauważyłem, to mieliśmy zboża bardzo dużo. To bardzo dużo. O, tutaj nawet dalej mamy ogrom tego zboża. Oni nie wyrabiają zrobieniem chleba. Dalej będziemy mieć tego zboża coraz więcej. I zrobiliśmy bronię. Mogę wam pokazać, jak nawet strzelają. Trzeba jeszcze mieć takie specjalne woreczki. Cyk. Jeden strzał tylko. Słuchajcie tego pięknego dźwięku. Tak. Bronie zostały zrobione. Naprawdę coś pięknego. I zaraz wam coś pokażę. Spójrzcie na to. Nauka. Możemy odblokować latanie. Potrzebujemy magicznych worków, które bardzo ciężko się zdobywa. Tutaj ten ziomek je robi. Ale naprawdę, naprawdę, a to naprawdę jest do nich ciężki dostęp.
Nie dosyć, że ziomek musi najpierw robić bloki, którymi powinien zajmować się... Dobra, bez przesady, bo bardzo dużo tego żelaza marnuje. No i potem to musi robić. Taka sytuacja. Temu bardzo powoli będzie, myślę, że się to robiło. Nasz glider latania, ale można zaczynać go odkrywać. Dajecie panowie naukowcy. Powoli go odkrywajcie. Teraz zróbmy następnego typa z tymi mieczykami. Tutaj ziomka. Nie wiem, tutaj możemy też walnąć innego typa, co będzie pracował. To nie będzie mi przeszkadzało, będą i tak chodzić bez problemów na górę. Kolonii. Zatrudnij nowego ziomka. No i pomoże mu robić te woreki. Z tym będzie właśnie problem. Już bardzo dużo żelaza trzeba. My mam w ogóle surowce? Tak, dalej jest żelazo. Wszyscy sobie radzą. Nie ma żadnych problemów. Na razie oczywiście. Nie wiem, jak będzie później. I już odkryliśmy dwa i już brakuje tych złotych. Tak, złotych. No, z tym będzie problem, naprawdę. Ale zrobimy to, obiecuję. Będziemy latać po całej planecie. Będziemy ją zwiedzać, będzie po prostu super. Poza odcinkiem też zrobiłem tutaj, możecie zobaczyć na tej wypustce dwóch ziomków od kwiatków. Kwiatków dalej brakuje. Nie mam pojęcia, co zrobić z tymi kwiatkami, żeby ich nie brakowało. Jak zwłaszcza będę już robił ten tego glidera, jak możecie zobaczyć, to żeby go zrobić, to trzeba mieć aż sto tego e, materiału. To zanim się go zrobi, to tyle czasu minie, że sobie nie wyobrażacie. Też nie mam pojęcia, czy zdążymy odkryć na przykład w tym odcinku, czy w następnym, czy nawet w następnym tą technologię latania. Naprawdę jest ogromny problem z tym głównym, z tymi piecami. Szkoda, że nie mogę ich robić sam. Teraz do ziomka brakuje kowadła. Kowadła robi crafting typ. Nasz ziomek rób piętnaście kowadeł. Ważna rzecz. piętnaście miałeś robić, ok, elegancko. No i zajmij się robieniem kowadeł. Dobrze, zaraz kowadeł nie będzie brakować, więc bez problemów i zaraz będzie znowu piecy brakować. Nie no, to już jest tak zrobione, że tak to cały czas jest.
Steel. Kto robi steel? Ten ziomek w fajnym piecu. Tutaj ten ziomek. Co chyba musimy zrobić taki jeden ten piecyk o taki dla siebie. Coś mi się tak wydaje. A nie wiem, czy zdążę w ogóle zabrać ten piecyk. Oni cały czas ją zużywają. Czemu nie mogę go sam wytworzyć? Ale mnie to boli. Naprawdę, to jest tak boląca rzecz. Kupcie więcej mąki. To jest po prostu szok, jak to boli. Szkoda, że tych oliwkowych drzew też nie ścinają normalnie. Jakby ścinali te oliwkowe drzewa, też byłoby sztos. Możemy im ściąć, będziemy mieć trochę drewienka. Oni po prostu je sadzą i trzymają je i nic przy nich nie robią, tylko chodzą. Jakby je zasadzili, by je ścinali jeszcze, to bym zrobił wszystkich takich typów. Miał nie dość, że dużo oliwek, to miał jeszcze dużo drewna. I cyk, dorzucamy. To pokażę wam od razu, jak się strzela z tej pięknej broni. Dobra, dwa pociski, albo... Dobra, dziesięć, zaryzykujmy, na bogato zrobimy. Dobra, tylko trzeba znaleźć godnego przeciwnika tej broni. Na przykład tego. Ale piękny odgłos. Co? Jakiś tam zombie? Cyk. Cyk. Ta kulka się aż teleportuje. Patrz, jaki sniper elite. O, kurde, zapomniałem, że to nie spada. Cyk, sniper elite. Dostał strzała w plecy. Ale to jest po prostu tak piękne. Czerwony zombie, patrzcie. Idzie czerwony następny. Wyrwał? Nie, nie wyrwał. No kurde, jak ty nie wyrwałeś strzała, ziomek. No dobra, odkładamy pistolecik. Przedostają się zombiaki? Nie, nie przedostają się. Radzą sobie idealnie, ludzie. O nie. Ale wpadanie to zły pomysł.
Nie wiem, czy tego nie podmienić na ten, yy, na kamień. Czy nie będzie ładniej. Radzą sobie, kurde. Ja mogę się jeszcze bawić pistoletem. Pistolet to jedyna broń, którą będę się bawił. Kusza mnie tak nie interesowała jak ten pistolet. Pistolet jest sztos. Kto się pruje? Co, jakiś lamus tu idzie? O, dobra. Strzelajmy w czerwonych. Szkoda marnować nawet pocisków na takich lamusów. O, tam ziomek się pruje. Okej, zabili go. Kurde, nie trafione. Nie trafione. O, trafione, bo zszedł tak. Patrz na to. Patrz, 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 patrz. Dobra, nie dostali. Ciężko wyczuć tą broń, bo on tak szybko leci. Lata ten pocisk. Nie wiem, czy trafiłem ja, czy oni, ale dobra. Co jest? O, dobra, dobra. <laughs> zero procent celności. Spadnie? O, o, o. Coś widać? O! O, ho, ho, ho. Kurde, mogłem kogoś zabić. Idealnie w przejście. No, elegancki strzał. Naprawdę muszę przyznać. Dobra, oddaję już pistolety, żebyście musieli robić tego. Ale klepią wszystko. No, potrzebujemy na tego ziomka. Muszę szybko wykombinować, jak go zabrać stąd. A, oni muszą najpierw pięćset strzałów rozrobić, no tak. Jak główna misja życiowa naszych ziomków. Oni dopiero to sklepią, to dopiero zaczynają robić następne rzeczy. Nie wiem, chyba dodałbym jeszcze jednego kowala. Bo kowa... Kowalowie? Kowali? Kowali. <laughs> Są bardzo przydatni. O, potrzebujemy ich ogrom po prostu, żeby zajęli się robieniem tych główien. I tego pieca też. A muszę szybko wykombinować, jak się zrespi. Jakiś kowal to robi, czy nie? Dobra, zaraz, się, zaraz myślę, że tym się zajmą. Dobra, żaden typ tego jeszcze nie robi, okej.
Bo zaraz od razu to zniknie, jak się pojawi. Strzały dorabiacie naprawdę jeszcze? A no tak, nie zrobili jeszcze wszystkich. Następny ziomek przyszedł pomagać. Dobra, koperkę już nie brakuje. Galenę dalej ten. Są delikatne problemy, ale nie są tragiczne. Okej, rób więcej, od razu. Lepiej nawalaj tego jak szalony. Nie odpoczywaj nawet. Bo nie potrzebujemy jak tak tego ziomka, dobra, a ja już tak kampię i czekam. Tak samo oliwek chyba tylu nie potrzebujemy, jednego typa można było chyba by zwolnić. Patrzcie. Delikatna przesada. Ile ja mam tych typów od oliwek? Tutaj raz. Tak, tu jest typ od oliwek. Skąd mam wiedzieć, czy to jest typ od oliwek, czy nie? To jest chyba typ od drzewa. Powinien teraz zacząć ścinać. Nie wiem, sobie jeszcze się sadzi, okej. Tutaj sobie ci stoją, rąbią drewno. Starają się utrzymać jak w największym porządku wszystko. Zobaczmy, co tu w ogóle się odwala dalej. Czego wam brakuje, ludzie? Brakuje ci worków. Do czego worków ci brakuje, ziomek? Ty wszystko masz, siedemdziesiąt pięć musisz zrobić. Dobra, dwóch ci brakuje, więc troszeczkę jednak. Mamy kwiatków zapas. Dobra, jeszcze jednego typa możemy postawić. Trzycia. Dobra, zatrudniamy nowego ziomka od razu. Cyk. I pomagasz od razu robić. Nie wiem, może jestem dzbanem, albo jest jakiś sposób na te kwiatki, ale nie rozumiem tego po prostu. Jakim idzie odkrywanie? O, sześć dopiero. Wydaje mi się, że powinien na to poczekać po prostu i zacząć odkrywać takie rzeczy albo coś. Tutaj też używają białych? Tak, używają białych. O, żółty robi worek. O, piec wyklepali akurat. Aha, dobra, jest taki bajer. Oni muszą to zrobić, a z tego robią to. Dobra, X D. O to chodzi cały czas. Dopiero teraz będą mogli zrobić to, jak zrobił to. Tak cały czas w kółko to chodzi. Aha.
Nie wiem, czy nie walnąć szybkiego awka i do was wrócić po prostu po jakieś pół godziny, tak myślę, bo to długo naprawdę zajmie, jak sami widzicie. Rób więcej, tysiąc. Ziomkowie od pieca, wy też róbcie więcej. Tego też róbcie, róbcie więcej, wszystkiego róbcie więcej. Tysiąc chleba, dobra, trochę przesadziłem. sześćset. Ludzie nie głodują, są zadowoleni. Najważniejsze, że szczęście jest na plusie i mamy duże zasoby jeszcze przy sobie. Wkładamy sobie wszystko. Dobra, teraz powinno trochę szybciej to zacząć iść. Zaczęliśmy odkrywać nowe rzeczy, na przykład jak... <laughs> Nie odkrywać, tylko zrobiliśmy więcej ludzi. I oni powinni to klepać szybciej. Znowu kwiatków brakuje. Nie mam pojęcia, co robić tymi kwiatkami, jak to zrobić, gdzie to zrobić. Wszędzie są kwiatki. Wszędzie po prostu. Gdzie to można rozwijać te kwiatki w ogóle? Miejsca już na nie nie mamy. Są wszędzie po prostu. O. O, X D. Nie chodzę tutaj z tyłu i rusztowanie dalej nie, nie zdjąłem. Dobra, tutaj też będą kwiatkarze. Siup. Największe jakie się da pole. Cyk. Jeden typek od kwiatków. Tutaj walimy następnego. Dobra, idealnie. Zatrudniamy dwóch nowych ziomków od kwiatków. Macie, róbcie kwiatki. Może zatrudnimy nowego strażnika jednego na wszelki. Po prostu tak na wszelki, bo coś myślę, że jak zatrudniłem nowych ludzi, to może być delikatny problem. Nie, nie zatrudniamy typa od tego pistoletu. Myślę, że to zły pomysł. Dużo na tym stracimy, niż bardziej zyskamy. Co to za rak mózgu mi się odpalił? Czemu ich tak ustawiłem? Co jest? Co to za rak mózgu, Dawid? Co ja zrobiłem? What the fuck? Dobra, przestawiamy was. To zbyt duży rak mózgu, aż mnie zabolało.
Cyk. Cyk. Dobra, możemy dostawić nowego ziomka. Tutaj będzie stał. Legendarny łucznik po środku. O dobra, nie. <laughs> Tutaj będzie stał. Albo tutaj, dobra. Tutaj. Będzie elegancko. Jeden ziomek, myślę, że powinien dużo zmienić. Pomóc im na pewno, wyjdzie na lepsze. Zrobiłem wreszcie tyle pszczelarzy, że już nie mają problemów. No tak troszeczkę z tym... A tego i tego to już cały czas to mamy. Okej. Jak jest was tylu, to poradzicie sobie bez problemu. Choć tak myślę chociaż. Ja zmieniłem, żeby robili Infinity dla tych. Sam nie wiem. Daj Infinity. Cyk, cyk, parkour, parkour, parkour. Śpią sobie wszyscy elegancko. Być złym człowiekiem czy nie? Robię następne piętro specjalnie, żeby spali tutaj. O nie, ale to będzie złe, czekaj, chcę zobaczyć, jak to by wyglądało w ogóle. Ja musiałbym zrobić coś takiego. Co ja w ogóle wymyślam? Żeby oni się po prostu mieścili i najbardziej pchali jak można. No wchodzić po tym, da się. I co, ja mogliby spać? Jestem najgorszym człowiekiem, który po prostu gra w tą grę. Co ja tu odwalam, to jest tragiczne. Następne piętro specjalnie zrobione tylko po to, żeby tu ludzie spali. Ale jestem złym człowiekiem. Ale jestem zły. O nie, aż to mnie boli. A ciężkie sytuacje potrzebują ciężkich rozwiązań, tak? Jakoś chyba tak to było. <laughs> Piękne powiedzenia. Cyk, cyk. Myślę, że będą mieli po tym wejść. Jak tak, to możemy zrobić tak. Jeden bezrobotny, widzę, widzę. Raz, dwa. Dobra, i najwięcej łóżek tu wciskamy, o tak.
Tutaj też chyba powinni załapać. Nie, oni tu nie wejdą. Tak. Czekajcie, muszę to idealnie wyliczyć. Cyk, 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 cyk. Mogą tu wejść bez problemów żadnych. Jeszcze może im schodki ładne dodać. Czuli się zaszczyceni. Dwa, trzy. Dobra, <laughs> dwa. Tam na dole nie stawiajmy. Cyk, cyk, tutaj robimy tak. Tak. I tak, okej. Dobra, jest elegancko. Kurde. To trochę... Jedno miejsce się marnuje, takie. No. Myślę, że jest lepiej. Miejmy nadzieję, że będą mogli tu się kłaść spać. Zobaczymy to następnego dnia. Mam jednak bezrobotnego, to od razu. Trzeba dać mu miejsce na pracę, dla biedaczka. Gdzie ty możesz to mielić? Hmm, tutaj wszędzie są łóżka, tutaj też. Tutaj też. Jakieś takie głupie miejsce, ale żeby działało. Szkoda mi marnować jednego miejsca na łóżko. Albo dobra, masz ziomek. Tu jeszcze crafting dla ciebie, czy tam to coś. Workbench, no to nie. Great, okej. Masz ziomek, pracuj. Ciężko, na życie. Czegoś wam brakuje? Tak, już widzę, że wam brakuje. Róbcie tego mniej. sześćset. sześćset mąki, będzie git. Ludzie nie zdążają zebrać tego. No, dobra, czterysta. O, tu jest właśnie taki śmieszny lag czasami. Jeśli się skacze pomiędzy, bo już naprawdę tu jest kam <laughs> bardzo dużo, że można się zaklinować jakby na krańcu pikseli. Nie wiem, czy wam to zaraz pokażę, że nie można wejść w żadną stronę, tylko można spaść. Kurde, chyba mi się akurat nie uda. Ale coś odczuwam, że jak biegam między nimi, są delikatne lagi. Może temu, że ich jest aż tak dużo. Ale wydaje mi się, że odkryjemy tu paralotnię, czy to coś do latania w następnym odcinku. Jeśli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Naprawdę nie wiecie, jak się miło patrzy na to, jeśli ktoś to ogląda. Jeszcze zostawia tą łapkę w górę, która bardzo motywuje. No to siemaneczko.